Witam, ja jestem Extra 121, a to Lego Mania. Wideoblog o tematyce LEGO. Dzisiaj zrecenzuję zestaw serii The Lord of the Rings. Jest to zestaw 9470 Atak Shelob. Jak widzimy na naszym zestawie mamy głównego bohatera, naszego pająka, naszą tytułową Shelobę, dwa minifigi hobbitów, Sama i Froda, a także minifig Golluma. Na przodzie naszego zestawu mamy logo, duże logo LEGO, LEGO serii The Lord of the Rings, a także pierścień umieszczony na palcu Saurona. Tutaj też zauważyć możemy <clears throat> trzy minifigi, dwa minifigi hobbitów Froda i Sama, a także Golluma. Tutaj zaś mamy też logo LEGO, logo serii i The Lord of the Rings w kilku językach, a także minifig Golluma w skali 1 na 1. Tutaj też mamy logo LEGO i ostrzeżenia w wielu językach. Tutaj też logo LEGO. Oczywiście mamy w kilku językach atak Sheloby i logo LEGO Clubu. Tutaj zaś mamy logo LEGO, logo serii, logo New Line Cinema, a także gdzie nasz zestaw został wyprodukowany, a nasz zestaw wyprodukowany został w Danii, na Węgrzech, w Meksyku, w Chinach, w Szwecji i w Czechach. Z tyłu naszego zestawu mamy wyszczególnione elementy. Jeden z nich to krótki miecz, żądło i pierścień. Akcję, jaką możemy się pobawić, czyli zawiązać Froda w pajęczą sieć i ratującego Sama, oczywiście też ukrywającego się Golluma. Tutaj możemy też mieć samego Golluma. Tutaj też możemy tak zrobić, żeby pająk spadał na naszego Froda. Oczywiście też zrobić tak, że Gollum by skakał. Możemy naprawdę ciekawie się tym pobawić. A tutaj w dołu mamy informację, czy raczej tak pokazaną grę no, Lord of the Rings, Lego Lord of the Rings. Nasz zestaw zawiera 227 elementów, więc jest sporo. Zatem otwórzmy go.
Jak widzimy, mamy 4 woreczki i instrukcję. Instrukcja nie jest pognieciona jak na przykład w mniejszych zestawach lub polybagach. Tutaj nam się trafi cała. Oczywiście z tyłu mamy Lego Hobbit. Tutaj gra Lego Władca Pierścienia. Także przedstawione dwa zestawy, czyli atak na wichrowym czubie, czy jak to tam woli kto go nazwać, i Helmowy Jar. Tutaj mamy minifigi, które możemy w tej serii zebrać. I także informacje, jakie ma nasz zestaw zawiera elementy i ile. I wejście na stronę thelordoftherings.lego.com. No i tutaj oczywiście mamy, jak należy rozpakować nasz zestaw, żeby nie na dywanie, tylko na stole i Lego, żeby było oddzielnie. Nasze opakowania nie są ponumerowane, więc możemy je otworzyć w kolejności różnej. Otwórzmy najpierw o ten oto opakowanie. Jak widzimy, mamy w środku pelerynkę. Także z ciekawszych elementów dwie fryzurki hobbitów. Jedna jest fajna, bo jest taka sama, która jest rzadka. Takie oto kółko, które jest pewnie narzędziem do tego, żeby Sheloba miała swoją sieć. No, móc spuścić. Także dwie takie fajne roślinki, tak można powiedzieć, albo plącza. No i to byłoby tutaj chyba raczej wszystko. Możemy oczywiście też otworzyć naszą... Oj, to nie pelerynka, to jest sieć, sorki bardzo. Mamy sieć. Nie wiedziałem, że może tak być opakowana, może po prostu zapomniałem. Tutaj będzie pewnie peleryna. No to tak by wygląda nasz jedno opakowanie. Teraz zobaczmy tych mniejszych klocków.
Mamy tutaj dużo części po takie mechanizmy, co już wcześniej powiedziałem. Także przez krótki miecz, dwa żądła. Jak to można powiedzieć, kropla Galadriel lub łza. No to to powie jak to chce. Mamy też bardzo fajne dwa pierścienie. A nawet trzy. Tutaj oczywiście jeszcze ciekawym elementem są ręce Golluma, które występują w dużej dosyć ilości. No właściwie nie w dwóch, a w trzech. No i też ciekawym jest ten hak. Kolejnym opakowaniem, w kolejnym woreczku znajdziemy główki Froda i Sama, też ciekawych nadrukach, twarzyczkach. Takie dwie do zapewne linki, którą przymocujemy do Sheloby. Bardzo ciekawą, też w sumie fajną rybę. I z ciekawszych elementów to byłoby chyba, znalazłem jeszcze takie fajne kły, czarne, duże. I zostało nam ostatnie opakowanie. Jest to największe i największe elementy w nim są. No i tu na pewno są pelerynki. Zobaczmy jakiego koloru. No oczywiście są dwie takie same, szare, ale są bardzo fajne, mi się ogólnie podobają. Mamy też ciekawych rzeczy, takie coś to można też nazwać odwokiem pajęczycy, zapakowanego Golluma, torsiki Froda i Sama, także dolna część odwoku Sheloby i oczy Sheloby. Jak widzimy, nasz zestaw prezentuje się bardzo dobrze.
Zacznijmy od minifigów. Minifig Froda z pierścieniem i żądłem i krótszymi pelerynkami, tymi mniejszymi specjalnie dla hobbitów oczywiście też. Frodo ma dwie twarze, jedną sparaliżowaną, a drugą w miarę normalną. I oczywiście nadruk bardzo ciekawy. Z tyłu tak samo bardzo ciekawy nadruk, który pasuje do tej postaci też, tak można powiedzieć, do minifiga. U Sama tak samo mamy ciekawą twarz z dwóch stron, drugą taką, można powiedzieć, niepewną i jedną całkiem normalną. Włosy koloru jedyne są takiego na razie w serii LOTR Hobbita. Mamy zwykły krótki miecz, łzę czy krople, Galadriel, jak kto woli. Bardzo ciekawie nadrukowany torsik. Z drugiej tak samo bardzo ciekawie też dopasowany, bardzo starannie zrobiony Gollum też bardzo dobrze zrobiony. No tylko może poruszać rękami, to jest tylko tym zawodem. Z innych elementów możemy też wyróżnić, czy nie elementów, ale takiej można powiedzieć kryjówka Golluma, z której Gollum, jak wiecie, może atakować Froda i Sama. Też bardzo ciekawie jest to pokazane, ponieważ Gollum może się w środku tego kryć. No i też może nie zostać zauważony albo ukryć się przed pajęczycą. No i ciekawy ten bardzo prosty mechanizm, a niezwykle fajny. Możemy minifiga wyrzucić, żeby on zaatakował drugiego. No i mamy naszego, można powiedzieć, bohatera. Jest to pajęczyca. Jak widzimy, jest ciężka, bardzo ciekawa i według mnie fajniejsza od pająków z Micro Wood, z tego lasu. Ma też wciąganą i wysuwaną pajęczynę, którą może jednego z naszych bohaterów zatruć. Też może się oczywiście, jak pokazane w obrazku, spuszczać. Bardzo ciekawie i bardzo mi się podoba Sheloba i ogólnie ten zestaw jest, można powiedzieć, na piątkę. Wykonany też dobrze. Nie ma żadnych wadliwych nadruków, czy chociażby elementów, które pewnie niektóre z nich zostały wykonane w Chinach. Ale też mamy elementy dodatkowe, a nimi są jedna ręka Golluma, pierścienie i to w tym zestawie mamy trzy i to jest naprawdę też fajne.
Mamy kieł Sheloby, czerwony serek. Jeszcze dodatkowych jest też sporo elementów. Czerwony groszek, serki jeszcze szary, brązowy, jeszcze jest brązowy i czarny. Takie kółko do mechanizmu, co rzadko się zdarza według mnie, takie elementy z mojego doświadczenia. Także część też od mechanizmu, a także żądło. Ogólnie nasz zestaw prezentuje się bardzo dobrze <clears throat> i bawialność nim na pewno będzie dobra. Ja go serdecznie Wam polecam. Naprawdę warto wydać 120 zł na zestaw z sporą ilością dodatkowych elementów, żądłem i dwoma pierścieniami, także Gollumem z rybą, Sama, który występuje tylko w tym zestawie, Froda, który jest dosyć częsty, wielką pajęczycę, co według mnie naprawdę jest fajniejsze od tych dwóch pająków, i wyrzutnię Golluma. I polecam. I nie zapomnijcie, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Zapraszam. Do zobaczenia w następnym materiale.